Mężczyźni mają łódki malutkie, niczym mysz. W nich maszty krótkie mają i krzywe, że aż wstyd. A ja mam wielką łajbę, co dumnie rwie się w dal, a to, co ją wyróżnia, to gigantyczny maszt.
Czy widziałeś dziś mój maszt? Wysoki, twardy słup. Na jego widok wszystkie panny padały mi do stóp. Codziennie widzę z rana, jak w ciasnym porcie tkwi. Czy widziałaś dzisiaj, czy widziałaś dziś, jak maszt mój dumnie lśni? Czy widziałaś dzisiaj, czy widziałaś dziś, jak maszt mój dumnie lśni?
Fregata wyścigowa, tak dumnie zwe się sam. Nie jedna panna młoda uciekła ze mną w dal. A gdy się dziewczę zmęczy, szorując długi maszt, na inną ją wymieniam, co jeszcze siły ma.
Czy widziałaś dziś mój maszt? Wysoki, twardy słup. Na jego widok wszystkie panny padały mi do stóp. Codziennie widzę z rana, jak w ciasnym porcie tkwi. Czy widziałaś dzisiaj, czy widziałaś dziś, jak maszt mój dumnie lśni? Czy widziałaś dzisiaj, czy widziałaś dziś, jak maszt mój dumnie lśni?
Choć łódka ma wiekowa, nie jeden przeszła sztorm, to każda białogłowa wciąż chce wypłynąć nią i na bocianie gniazdo wdrapywać się co raz, by poczuć, co wyprawia mój gigantyczny maszt.
Czy widziałaś dziś mój maszt? Wysoki, twardy słup. Na jego widok wszystkie panny padały mi do stóp. Codziennie widzę z rana, jak w ciasnym porcie tkwi. Czy widziałaś dzisiaj, czy widziałaś dziś, jak maszt mój dumnie lśni? Czy widziałaś dzisiaj, czy widziałaś dziś, jak maszt mój dumnie lśni?
A gdy w obślizgłym porcie cumuję nim co noc, kobietom sprawiam radość, gdy tylko ujrzą go. Bo pięknie wyrzeźbiony mój maszcik cały jest, a żeglarz ze mnie jurny, co by pływał noc i dzień.
Hej! Czy widziałaś dziś mój maszt? Wysoki, twardy słup. Na jego widok wszystkie panny padały mi do stóp. Codziennie widzę z rana, jak w ciasnym porcie tkwi. Czy widziałaś dzisiaj, czy widziałaś dziś, jak maszt mój dumnie lśni? Czy widziałaś dzisiaj, czy widziałaś dziś, jak maszt mój dumnie lśni?
Gdy czas wypłynąć w morze, a w porcie wstaje świt, mój maszt tak okazały, widoczny z kilku mil. Zawstydzi mnie jednego, bo mój najlepszy jest i nie ma nikt dłuższego po horyzontu kres.
Czy widziałaś dziś mój maszt? Wysoki, twardy słup. Na jego widok wszystkie panny padały mi do stóp. Codziennie widzę z rana, jak w ciasnym porcie tkwi. Czy widziałaś dzisiaj, czy widziałaś dziś, jak maszt mój dumnie lśni?
Czy widziałaś dzisiaj, czy widziałaś dziś, jak maszt mój dumnie lśni? Przy porcie się spotkało przepięknych masztów pięć i miejsca było mało, by naraz porcik wejść. A czekał już przy kei przepięknych kobiet rój, bo chciały wnet zobaczyć, jak lśni wielki, twardy maszt. Czy widziałaś dziś mój maszt, wysoki, twardy słup? Na jego widok wszystkie panny padały mi do stóp. Codziennie widzę z rana, jak w ciasnym porcie tkwi. Czy widziałaś dzisiaj, czy widziałaś dziś, jak maszt mój dumnie lśni? Czy widziałaś dziś mój maszt, ding dong, wysoki, twardy słup, ding dong, na jego widok wszystkie panny.